No jasne, do zobaczenia innym razem.
Okej, Bunga.
I siedźcie tam!
Nie musicie się o nas martwić! Tu jest cudownie! Prawda, Goj Goj? Goj Goj!
Była taką miłą gospodynią. Do czasu, aż nie chciała nas zjeść.
Tak! To zepsuło całą imprezę!
Chętnie wsunąłbym kilka termitów. Możemy już wracać do domu?
To najlepszy pomysł, jaki dziś słyszałem. Hej, mały, jak się trzymasz?
Chyba w porządku.
Tęsknisz za termitami?
Staram się tego nie okazywać, ale muszę przyznać, że mi ich brakuje.
A my mamy małą niespodziankę, która na pewno postawi cię na nogi.
Nie wiem, czy cokolwiek sprawi mi teraz radość.
A co powiesz na prezent od Proteli?
Zostawiły dla mnie trochę! To niewiarygunka godne! Hej, to działa! Od razu czuję się lepiej!
Bywa tak, że los ci daje ważne zadanie i pomyślisz czasem, że nie jesteś gotowy na nie. Uwierzyć w siebie musisz i już jasnym się to stanie. Nie jesteś sam, ja pewność mam, że nic cię już nie złamie. Na lwiej ziemi zjednoczeni, silny ryk młodego lwa, oko zawsze swe czujne ma, na posterunku trwa, to lwiej ziemi od rana straż.